Witam Państwa serdecznie na kolejnym wernisażu z cyklu dziesięć lat Wieży Sztuki, bo jak e, przypomnę, jesteśmy już od szesnastego kwietnia dziesięć lat w tym miejscu i chyba bardzo dobrze. Zresztą jak widzę po twarzach stali bywalcy, jest mi bardzo miło gościć nowych gości, którzy przyjechali do nas również z Warszawy. Cieszę się bardzo. Nie mogę zapomnieć o naszym artyście Janu Wołku, który przyjechał do nas z Kazimierza nad Wisłą, a właściwie no, z Warszawy, bo to tak na, nad Wisłą.
Nad Wisłą.
Nad Wisłą. E, wszyscy Państwo go znacie, ale ja tak e, powiem króciutko. E, przede wszystkim artysta malarz, jak Państwo widzicie. E, świetny e, pisarz, poeta, e, twórca wielu tekstów do piosenek, człowiek renesansu, właściwie współczesnej sztuki, człowiek renesansu dwudziestego pierwszego wieku. No, ja nie chcę dużo mówić, powiem, oddam głos panu Jankowi, właściwie tobie, Janku, bo jesteśmy na ty. Dwa słowa moja córa powie jako nowy kustosz naszej galerii. Proszę, proszę Gosiu.
Dziękuję. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na otwarciu wystawy. Myślę, że artysty nie trzeba nikomu przedstawiać. Jest to człowiek kultury, artysta, który wypowiada się, posługuje się różnymi językami artystycznymi. Dzisiaj powiem parę słów o, o malarstwie, które tworzy. Odwołam się tutaj do Tendencji w dziewiętnastym wieku, kiedy w pejzażu zaczęto zadawać sobie pytanie, czy jest ważne to, co, to, co jest przedstawione na obrazie, czy ważniejsze jest to, w jaki sposób jest to namalowane. I patrząc na prace, które tutaj zgromadziliśmy w Wieży Sztuki, myślę, że to pytanie jak jest w przypadku pejzaży pana Jana Wołka bardzo, bardzo ważnym pytaniem. Jest to pejzaż dynamiczny, przepełniony światłem, bardzo malarski. Na wystawie zgromadziliśmy prace, można powiedzieć, że są dwa rodzaje prac. Widoki z, takie kameralne z, polskich, z polskiej wsi oraz pejzaże nieba. I przyglądając się tym pracom, przychodzi mi na myśl takie określenie, które głównie używa się w literaturze, ale też w przypadku, w przypadku malarstwa, locus amoenus, czyli miejsca, które są piękne, harmonijne, w których czujemy się bezpiecznie i myślę, że patrząc na, na dzisiejsze prace, każdy z nas takie miejsce tutaj e, dostrzeże. Chcę tylko jeszcze powiedzieć, odwołać się do tego, co powiedziałam na początku, że zadając sobie właśnie to pytanie, e, jak, e, patrząc przez wrażeniowość, ale też wrażliwość, widzimy właśnie w malarstwie błędne. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo jest mi miło, że zechcieliście Państwo w ten e, niepewny czas dotrzeć tutaj, na to wysokie piętro, najwyższe. Bardzo się cieszę. To takie będą kurtuazyjne, ale tak naprawdę serdeczne i, i, i szczere słowa. Miło mi jest tutaj y, zobaczyć Państwa. Miło mi jest bardzo, y, a nawet tym bardziej, że y, pokusili się o przyjazd moi przyjaciele, y, Kielczanie, z którymi jestem związany. Tutaj z, z, z obecnym Sławkiem pracowaliśmy razem, to znaczy on, prawda, dyrektor telewizji, a, a ja e, biedny tej telewizji wyrobnik, ale znaliśmy się jeszcze znacznie wcześniej. E, I pan ambasador Wiesio Suchowski, z którym znam się jeszcze z czasów kanadyjskich, kiedy pojawiłem się w Kanadzie z kilkoma wystawami, a on okazał się tym już nieobecnym w naszej dyplomacji rodzajem dyplomaty, który jest bardzo zainteresowany tym, co się dzieje w polskiej kulturze, tym bardziej, że można się tym pochwalić w szerokim świecie. Tak się zaczęła nasza współpraca, ponieważ Wiesiek Lądując na innych jeszcze placówkach, a to, w, a to w, na Ukrainie czy Białorusi, stał się, a, a potem w Kazachstanie, którego placówka obejmowała również, co tam było, Kirgistan, tylko Uzbekistan, Kirgistan, tak, tak. Pokusił się o to, żeby zrobić plenery, takie polsko, bardzo egzotyczne, polsko-kazachskie, czy istniejący do dzisiaj plener Grodnieńskie Skrzyżowanie Dróg na Białorusi, które były, było plenerem międzynarodowym i, i którego komisarzem miałem za, <clears throat> zaszczyt być. To są takie, takie przygody, które się pamięta, proszę Państwa, bo dzisiaj e, mieć wystawę w, w Paryżu, w Londynie to jest e, nic, ale mieć wystawę w Muzeum Narodowym w Biszkeku to już jest coś. E, tym bardziej, że mnie zszokowało to, że Muzeum Narodowe w Biszkeku jest naprawdę niezwykłe. E, I proszę sobie wyobrazić, że to jest prawdopodobnie po Rosji największa kolekcja malarstwa dziewiętnastowiecznego rosyjskiego. Naprawdę genialne malarstwo, genialne. Więc mam ten zaszczyt, że w kolekcji muzeum są również moje obrazy, tak jak miałem zaszczyt też pod patronatem Wieśka robić wystawę w Muzeum Narodowym Malarstwa dziewiętnastego wieku we Lwowie, tak. Druga co do wielkości kolekcja malarstwa polskiego dziewiętnastego wieku na świecie. Po, po naszej i, i de facto żadna wystawa malarstwa dziewiętnastego wieku polskiego nie odbywa się, poważna, nie odbywa się bez udziału tej kolekcji lwowskiej, która obejmuje chyba ponad trzy tysiące obrazów naprawdę wspaniałych mistrzów. Tyle tytułem, że tak powiem, wstępu. Co, co ja mogę powiedzieć o, o, o swoim malarstwie? Jest taki, taki gatunek posłów u nas w Polsce, którzy zaproszeni do udziału w programach telewizyjnych charakteryzują się tym, że zawsze odpowiadają na pytania, które nie padły. Więc ja biorę z nich przykład, proszę Państwa, i nie odpowiadam programowo na pytania, ponieważ jestem już starym facetem i nie chce mi się odpowiadać ciągle na te same pytania, które w sumie ograniczają się do jednego pytania. Dlaczego pan maluje tak, a nie inaczej? Dlaczego pan, który Uchodzi za człowieka inteligentnego, jakby malarstwo przedstawiające było tylko dla kretynów. Dlaczego pan nie, nie wchodzi w wyższe rejestry? Po pierwsze, co to znaczy wyższe rejestry? Po drugie, każde dlaczego, jak pisał Haszek, ma swoje dlatego. I, i nie zamierzam się tłumaczyć z tego faktu. Chociaż przed Państwem być może trochę rąbka tajemnicy uchylę, albowiem znaleźliście się tutaj nie przypadkiem. Skoro chodzicie po galeriach, oglądacie malarstwo, to należy domniemywać, że, że nie po to, żeby się ogrzać, bo jest wystarczająco ciepło na dworze. Proszę Państwa, e, krytycy, którzy... Teraz będę pił do Ciebie. Krytycy e, zwykli uważać artystów za, za takie kwitnące drzewo, które wydaje z siebie piękne kwiaty całkowicie bez świadomości tego, co robi. W związku z tym oni e, czują się w obowiązku moralnym czy obywatelskim tym artystom pomóc i wytłumaczyć, co te cymbały robią. I bardzo niedobrze jest według nich, jak artysta dozna jakiejś iluminacji czy świadomości i nagle się okaże, że on wie, co on robi, bo wtedy ci krytycy stają się zupełnie niepotrzebni i ich to strasznie boli. Aż najgorsi tak naprawdę to są ci, którzy ma-, malują figuratywnie, przedstawiająco. Dlatego, że żeby ocenić to malarstwo, to proszę Państwa, trzeba niestety znać się na warsztacie. Niestety trzeba się, się znać na warsztacie. A e, bo z tym malarstwem to jest tak, że każdy człowiek, stając przed obrazem nieprzedstawiającym, przy czym ja, ja, ja nie lubię używać pojęcia abstrakcja czy obraz nieprzedstawiający, dlatego że wszystko na tym świecie jest przedstawiające. Wystarczy ubrać oko w, w teleskop albo, albo w mikroskop i już odnajdziemy tę abstrakcję wszędzie. Zamknąć oczy, już będziemy mieli powidoki i tak dalej. To wszystko jest. Tylko nie jest przypisane naszym zmysłom w tej skali, w której operujemy na co dzień. A ja się poruszam w tej skali, w której operujemy na co dzień. Tyle. Proszę Państwa, nie jest tak, że pejzaż to jest odwzorowanie ładnego zakątku jeden do jednego. To by było zbyt proste, dlatego że fragment rzeczywistości, udany fragment rzeczywistości, który eksplorujemy, yy, dawałby nam gwarancję przy minimum jakiegoś warsztatu, dawałby nam gwarancję, że przełożone to na, na, na płótno stwarza dzieło, które, którego nie da się pominąć, prawda?
Nie takie jest zadanie malarza, po pierwsze. Po drugie, natura to nie jest modelka, której można dać po łapach i powiedzieć: kochana, płacę ci pieniądze, więc mi się nie ruszaj. Natura rządzi się swoimi prawami. Natura jest w permanentnym stawaniu się. W ciągu sekundy światło się przewala, chmury się przewalają, zmieniają się puenty i tak dalej. I za, nigdy to nie jest jeden do jednego. To po pierwsze. Po drugie, nie o to chodzi, żeby to zatrzymać tę naturę w kadrze, tylko zatrzymać ten film, który się kręci w nas. A czy on się kręci w obszarze malarstwa nieprzedstawiającego, czy przedstawiającego, to jest ganz egal. To jest naprawdę ganz egal, bo zasady są te same. Zasady konstrukcji obrazu, puenty i tak dalej. Ja raczej jestem skłonny uważać, że zadaniem uczciwego pejzażysty jest yy, znaleźć, znaleźć, proszę Państwa, urodę tego świata, ale urodę w rozumieniu bardziej malarskim, to znaczy harmonię. A jeżeli przy okazji to jest ładne, no to czemu? Jeśli mam do, do wyboru malować, nie wiem, Kazimierza Bełchatów, to ja wybiorę Kazimierz, no. Dlaczego mam malować, <laughs> się męczyć i malować? Ale to w ogólnym rozrachunku chodzi o to, o to właśnie w jaki sposób, a nie co. Ale jak możemy wybrać, to wybierzmy. Ludzie natomiast, patrząc na obraz nieprzedstawiający, są w pewnym lęku, w pewnej obawie. Jeżeli powiem, że mi się nie podoba, to wyjdę na głupa. To czy... I wpatrują się w ten obraz, jak z przeproszeniem krowa w celnika, robią taki charakterystyczny dzióbek, co znaczy wszystko rozumiem, i jak już są zapytani o wyrażenie zdania, zazwyczaj e, zachowują się tak jak dobry nauczyciel, który nie chce zrobić krzywdy swojemu studentowi i patrząc na ten bohomaz mówi, no ciekawe, ciekawe, interesujące. No i, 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 i tak reagujemy na przykład na, na obraz, który powinniśmy zaakceptować, bo takie są społeczne wymagania, żeby się nie ośmieszyć, nie daj Bóg. No i tak reagujemy. Natomiast w przypadku malarstwa figuratywnego, no to, to sprawa jest prosta. Ja, ja wiem, co to jest. To jest dom, to jest drzewo, to... I, i ludzie się czują bezpieczni, bo oni są u siebie, bo znają te, te przedmioty. Ale jak, jak ja to znam, to ja mogę na to napluć, tam mogę sobie wszystko jedno. Nie rozumieją tego, nie rozumieją warsztatu, nie rozumieją sposobu konstrukcji obrazu, nie, tego zadania, które, które się dokonuje na płótnie. Nie rozumieją, bo nikt ich tego cholera nie nauczył. I to jest straszne. I to jest straszne. I człowiekowi opadają ręce, bo chciałby, wielokrotnie prowadząc y, plenery, gdzie moimi y, uczestnikami byli profesorowie akademii i tak dalej, a równolegle na przykład toczył się plener dzieci zdolnych z regionu. I myśmy się umawiali, że Co wieczór któryś z nas podjedzie i zrobi korektę dzieciakom. Nie da się. Nie da się, bo my mówimy innym językiem. Te dzieci słuchają, no bo widzą łysego staruszka czy siwego i no to przez grzeczność go słuchają, ale one nie rozumieją, bo one jeszcze nie weszły to i prawdopodobnie nigdy nie wejdą w ten, w ten plastyczny ślizg, żeby, żeby móc zrozumieć to, o co chodzi. No więc ja maluję po Bożemu. Maluję jak maluję. Najlepsza recenzja, jaką w życiu słyszałem, to była recenzja, recenzja mojego syna, który miał nie wiem ile lat wtedy yy, i pisał wypracowanie o swoim tacie. I, i napisał, czyli o mnie, do mnie mówię. E, I napisał tak. Mój tatuś jest świetnym malarzem, ponieważ nigdy nie wychodzi za linię. I mnie się to bardzo podoba. Ja powiedziałem, synku, tatuś nawet przed linię nie wychodzi, bo nie ma powodu. A moje pasierbice, jak się kiedyś przygotowywały do pierwszej komunii i na mnie padł obowiązek przyuczenia ich do dziesięciorga przykazania Bożego, które znam w zasadzie tylko z tego, że je łamię regularnie. No i tłumaczę im, dziewczynki, e, jakie znacie przykazania Boże? Jedna myśli, myśli ciężko i mówi, nie zabijaj. Ja mówię, no bardzo dobrze, no ale coś jeszcze znacie? Nie kradnij. Ja mówię, a no, no może jeszcze coś. Tak się spięły mocno, jedna mówi, nie cuduj. Ja mówię, świetnie, to jest właśnie ta jedna tablica, która Mojżeszowi wypadła z rąk się i się stłukła, bo to jest najlepsze przykazanie, jakie może być dla artystów. Nie cuduj, nie cuduj, nie kombinuj, daj się ponieść sercu, e, swojemu warsztatowi i, i, i wszystko wyjdzie dobrze. E, proszę Państwa, nie wiem, jak to będzie dalej. No, ja jestem za stary, żeby się zmienić, nic nie będę, nic nie będę kombinował, nic nie będę robił. Uważam, że koła nie wymyślono raz, tylko się je wymyśla tysiąc razy na sekundę. I za każdym razem jest to inne koło. Dlatego ciągle warto penetrować tę, tę urodę tego, tego pejzażu, tę jego, jego harmonię. Ostatnio przyszedł do mnie do galerii pan, który dosyć nerwowo kręcił się po, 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 po galerii, po czym podszedł do mnie i mówi: e, e, mistrzu, może mi pan powiedzieć, jak pan sądzi, ile po pana śmierci te obrazy pójdą w górę? Ja mówię, wie pan, wie pan według, według mojej oceny to z dziesięć centymetrów. Nie wiem, czy go to usatysfakcjonowało, czy nie, no ale na tym się spotkanie skończyło i, i tyle.
A od tego czasu już nie sprzedajesz.
Nie, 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 radzę sobie, jakoś sobie radzę. Także e, Chcę jeszcze odpowiedzieć na to pytanie, jeśli to kogoś obchodzi. Miało być bez pytań, tak?
Nie, nie, ja miałem ci zadawać pytania, także...
Nie, nie, ja, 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 ja sam sobie miałem odpowiedzieć. Dzisiaj rozmawialiśmy na, na temat, jak się mają te różne kategorie estetyczne, z którymi się w życiu mnie przyszło stykać. Ja doszedłem do wniosku, że, że, że czasami mi pewne rzeczy dyktuje po prostu organizm. Jeśli by odpowiadać na pytanie, czemu nie abstrakcja, czy, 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 no to odpowiadam. Abstrakcję ja odnajduję w muzyce i to jest najbardziej abstrakcyjną ze sztuk, z którą mam do czynienia na co dzień i, i, i sam jestem zawodowym, przepraszam za, za wyrażenie, piosenkarzem, posługuję się instrumentami muzycznymi i tak dalej. Gdyby chcieć odpowiedzieć na pytanie, dlaczego nie, dlaczego nie malarstwo symboliczne, dlaczego nie, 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 nie malarstwo y, krzyczące w sprawach społecznych i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Też uważam, że to nie jest ta forma, którą się y, wygłasza swoją wizję tego świata, ponieważ daleko, daleko sprawniejsze do tego jest poezja, literatura i tak dalej, i tak dalej. Dla mnie malarstwo jest malarstwo, wypełnia tę te, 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 te lukę, yy, oczyszcza mnie, yy, szukam harmonii, za, zasłaniam się obrazem przed światem. Tak prawdopodobnie jest. Do czego się mogę po latach przyznać. W każdym razie jest to rzecz, która się we mnie nie wypala, nie wypali. E, Lubię to. Bardzo.
Dziękuję ci, Janie, że u nas e, zrobiłeś wystawę. Jest nam bardzo, bardzo miło.
A teraz w dowód przyjaźni wymieńmy się maseczkami.
E, ja powiem tylko tyle. No miałem zadawać pytania, ale bardzo dobrze. Miło mi jest, że artysta rzeczywiście powiedział o sobie sam, prawda? E, podejrzewam, że jak Państwo będziecie mieli jakieś pytania, jak najbardziej Jan odpowie i będzie mu bardzo miło.
Na inne.
<laughs> Na inne, tak, na inne. Także dziękuję jeszcze raz, bardzo nam miło. Zapraszam na lampkę wina symboliczną.
Specjalnie żeśmy szybciutko, proszę.
Żeby nie było.
Tak, tak, zamknąć, tak, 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 zamknąć, zamknąć.
Jedna osoba będzie na pewno zadowolona.
Tak. Już?
Tak, proszę. Jest.
Jest? Pani Kasia Zachariasz.
Muzeum Żeromskiego.
Wygrała pani los.
Bardzo cię proszę, Janie, przekaż.
Bardzo proszę. To nie moje, ale też bardzo piękne. Tak, oczywiście.
Zawsze jak zobaczyłeś ładniejszą dziewczynę. Dziękujemy również.
Ja mam, ja mam tak, ja, ja czytam palcami.
No jeszcze zdjęcia bardzo. Gwiazda. To jesteś dzisiaj, słuchaj, celebrity.